Stary Rynek jeszcze jakiś czas temu był miejscem, które wielu częstochowian omijało z daleka, jednak dzięki podjętym przez samorząd działaniom to już przeszłość. Dziś odbywają się tu kolejne wydarzenia kulturalne, które przyciągają sporą grupę mieszkańców.
Stary Rynek po modernizacji stał się wspaniałą sceną do organizacji wielu różnych wydarzeń kulturalnych, społecznych czy zdrowotnych, jak w tym przypadku. I cieszę się, że jest chętnie odwiedzany i uczęszczany przez i tych, którzy chcą coś zaoferować mieszkańcom, i przez samych mieszkańców, którzy chcą być odbiorcami tego, co może się tutaj zadziać.
Wypada liczyć na to, że mieszkańcy Częstochowy pojawią się na Starym Rynku już w sobotę 7 października. Na ten dzień zaplanowano piknik zdrowia, organizowany wspólnie przez Rotary Club Częstochowa, Urząd Miasta Częstochowy, a wspierany przez grupę PZU Zdrowie.
Planujemy przyjazd takiego małego miasteczka zdrowia, w którym nasze pielęgniarki będą wykonywały różnego rodzaju badania, od badań dotyczących poziomu cukru, poprzez kwestie dotyczące ciśnienia, jak również inne badania dotyczące saturacji. Myślimy, że również pojawią się tutaj nasi lekarze, których prosiliśmy o krótkie wystąpienia dotyczące profilaktyki onkologicznej, zarówno lekarze chemioterapeuci czy onkolodzy, jak będą również występowali lekarze ginekolodzy, którzy będą ze swojej strony opowiadali o możliwości profilaktyki dla kobiet.
Takie działania mające na celu promocję zdrowego trybu życia, a także profilaktyki wśród różnych grup wiekowych wpisują się w całość działań w tej dziedzinie prowadzonych przez częstochowski samorząd, podkreśla prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk.
Miasto Częstochowa, dbając o zdrowie mieszkanek i mieszkańców naszego miasta, pamięta, że z jednej strony za jakość służby zdrowia odpowiada NFZ i placówki do tego przystosowane, ale też i nie zwalnia nas to z różnych aktywności, dlatego organizujemy różnego rodzaju programy zdrowotne, programy profilaktyczne, dofinansowujemy miejskie szpitale i pogotowie, a także staramy się współpracować z różnymi organizacjami, tak jak w tym przypadku z Rotary Club Częstochowa, po to, żeby zorganizować piknik zdrowia na Starym Rynku.
Będzie więc zdrowo i miejmy nadzieję także pogodnie, ale również ciekawie, jeśli chodzi o choćby część artystyczną.
Występy iluzjonisty, dwa zespoły będą występować, The Storks i Chłopcy z Placu Broni z Iwańskim Januszem. Także no, ogólnie zabawa dla starszych, młodszych, dla całych rodzin.